Myślę, że mamy w swoim życiu wiele wydarzeń. Niektóre z nich są przełomowe, o niektórych nie chcemy pamiętać. Na pewno przełomowym wydarzeniem była decyzja podjęta cztery i pół roku temu o zmianie kraju, w którym mieszkam. Przeprowadziłam się do Francji. Przyjechałam tutaj nie znając języka, postawiłam wszystko na jedną kartę. Dzisiaj nie żałuję. Jestem szczęśliwa, kiedy moi bliscy są zdrowi, kiedy moja córka się uśmiecha i jest szczęśliwa, kiedy mogę celebrować małe rzeczy. Niekoniecznie potrzebuję dużych eventów albo wielkiej fety, żeby czuć się szczęśliwa. Odnajduję szczęście w małych, codziennych rzeczach, jak codzienne celebrowanie kolacji z moim mężem i z psem u boku, który upomina się o kęs ze stołu. Wartości, które są dla mnie bardzo ważne, to przede wszystkim bycie sobą, bycie autentycznym w każdej sytuacji, bo sprawdziło mi się to wielokrotnie, tylko autentyczność jest w stanie się wybronić. Nie trzeba grać, nie trzeba zmieniać masek, dlatego że prędzej czy później i tak prawda ujrzy światło dzienne. Bycie sobą pomaga mi realizować swoje cele, osiągać nowe wyzwania. Bycie sobą jest dla mnie bardzo ważne. Wyzwania, które pokonałam, no, biorąc pod uwagę cztery i pół roku temu praktycznie nie mówiłam po francusku, zdecydowałam się przenieść do innego kraju. Dzisiaj, gdzie jestem, mam męża e, Francuza, francuskiego psa, który rzeczywiście zachowuje się jak piesek francuski. Radę, którą chciałabym każdemu dać, nie bójmy się czasem trudnych sytuacji. Nawet w gorszych chwilach cokolwiek się wydarza, może jest to lekcja, która uczy nas pokory, szacunku do pewnych rzeczy. Podnośmy rękawice, idźmy za swoimi marzeniami i starajmy się spełniać swoje marzenia.